Cześć, tu Wojtek Jabłoński. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać przypadek mojej 50-letniej pacjentki, która ma problem bólu korzeniowego, piątego korzenia i taki ból korzeniowy, który jest spowodowany torbielą synowialną, czy to torbielą maziową, czy jak to woli, torbielą stawu międzykręgowego, co naprawdę rzadko się zdarza, ale jak widzicie, jak zaraz zobaczycie, u mojej pacjentki się to zdarzyło i naprawdę problem jest dosyć, dosyć poważny. Także zobaczcie, jak to wygląda. Jak teraz popatrzymy sobie na jej kręgosłup lędźwiowy, to no, widzimy tu jakieś oczywiście zmiany na tych dwóch dolnych segmentach. L4, L5 i L5S1 są ciemniejsze na tle reszty, mają tą dehydratację, czyli odwodnienie. L5 jest dużo niższy niż L4, tu jest jakaś jeszcze widać przepuklinka na L4, L5. No i tak szybko oglądając ten rezonans widać tutaj jeszcze taką torbiel okołokorzeniową, torbiel Tarlowa, ale nie o niej dzisiaj. O nich nagram Wam oddzielny materiał. Dzisiaj chciałem Wam pokazać tą torbiel synowialną właśnie, czyli w obrębie stawu międzywyrostkowego. Więc jak teraz sobie popatrzymy na jej kręgosłup, to jest jej prawa strona, na ten segment. Ona trafiła do mnie w ogóle z takim bólem rwącym w nogę, ewidentnie po korzeniu L5, po dermatomie L5, łącznie z osłabionymi już mięśniami wskaźnikowymi z tego segmentu. Więc naprawdę bardzo, bardzo książkowe te objawy z korzenia L5, łącznie z bólem przy testach napięciowych tego nerwu i ślizgowych. I jeżeli teraz wracając do jej rezonansu popatrzymy na prawy otwór L5S1, to zobaczcie, tutaj widać otwór, korzeń L5, który wychodzi właśnie w tym miejscu. Widać, że ma dużo miejsca, trochę mniej może niż na L4, L5 i L3, L4, no ale widać, że miejsca jest sporo. A jak przejdziemy sobie na jej lewą stronę, to widać, o zobaczcie, tu jest otwór powyższy L4, L5, a zobaczcie na L5S1. Tu już ten otwór w zasadzie, tu gdzieś ten korzeń tu sobie wychodzi. Zobaczcie, co tu się stało. To ciemne to jest właśnie ta torbiel, którą zaraz Wam dokładnie pokażę. Jakaś tam przepuklinka jest, więc ten korzeń, ten otwór, zobaczcie, no to jest no, w porównaniu z tą dziurką od klucza, no to tu w zasadzie ten korzeń nie ma którędy wychodzić. I jak teraz, żeby Wam dokładniej pokazać tą torbiel, obejrzymy sobie to w płaszczyźnie poprzecznej.
To zobaczcie, o tu będzie ładnie widać. Zobaczcie na prawy staw, jak wygląda. I tutaj tą przestrzeń, a zobaczcie na lewy. To jest widać dużo więcej, zobaczcie, ile tu jest miejsca w stawie, a ile tu. Widać, że tu jest dużo więcej tego płynu stawowego i to wszystko, oto, to jest właśnie ta torbiel, która wychodzi ze stawu i ma ten płyn. I to niestety w przypadku tej pacjentki uciska jej właśnie korzeń L5, zamyka ten cały otwór i ma ostre objawy korzeniowe z tego segmentu. To jest właśnie ta torbiel synowialna, czy torbiel maziowa, czy tak jak powiedziałem, niektórzy mówią torbiel stawowa w kręgosłupie. No i słuchajcie, no tutaj, jak już pewnie przypuszczacie, fizjoterapia czy terapia manualna za wiele też nie osiągnie u takiego pacjenta. Oczywiście poza jakimiś pozycjami przeciwbólowymi, żeby ten otwór trochę otwierać w tej pozycji krzesełkowej, czy kombinować trójprzestrzennie z otwieraniem otworu przez zgięcie, zgięcie boczne, rotację. Można trochę ten korzeń odciążyć, no ale to w pozycji jakiejś przeciwbólowej dać pacjentowi trochę ulgę. Jak ona wstanie, to i normalnie obciąża ten kręgosłup. Ten otwór jest zwężony przez tą torbiel i naprawdę ten korzeń sobie tam nie radzi, a jeszcze jak jest obrzęknięty, to jest grubszy w porównaniu z tym zdrowym po drugiej stronie, więc już w ogóle sytuacja niekorzystna. Więc żeby tej pacjentce pomóc, trzeba wysłać ją do neurologa, czy neurochirurga, czy ortopedy, który leczy kręgosłupy, no ostrzyknięcie tej torbieli lekiem przeciwzapalnym, żeby zmniejszyć obrzęk. Może będzie trzeba jeszcze innym zastrzykiem ściągnąć płyny ze stawu, tak jak z każdego innego obwodowego stawu. Może będzie trzeba jeszcze, bo tu widać worek oponowy jest uciśnięty, może będzie trzeba jeszcze zewnątrzoponowo przeciwzapalnie zadziałać. Może okolice korzenia jeszcze trzeba ostrzyknąć, żeby był chudszy. No, generalnie dużo do zrobienia, ale nie ze strony fizjoterapii, także to jest kolejny przykład pacjentki, którą jeśli zobaczycie, to naprawdę takiego pacjenta z takimi objawami korzeniowymi, z takim obrazem, naprawdę czym prędzej na leczenie do lekarza przeciwzapalne, ostrzykiwanie, bo naprawdę znowu pracą manualną, czy treningiem, czy fizjoterapią namęczycie tylko tego pacjenta, a efektów nie będziecie mieli żadnych. Także zwróćcie na to uwagę. Rzadki bardzo przypadek, ale jak widzicie, zdarza się.
Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę oraz zachęcam Cię do dyskusji w komentarzach. Widzimy się w każdą środę. Pozdrawiam, Wojtek Jabłoński.